Ty.
Co?
Jadą, przy, jadą belki u ciebie?
Aha, bug buguje się to pewnie tak jak ten, u Tanasa, mordo.
No. A czemu?
Nie wiem, teraz ogólnie jakbyś nacisnął Y i jeszcze raz je sobie załadował na B, to wszystko będzie dobrze.
To ja może postoję, co?
No możesz. A nacisnąłeś już Y?
Jeszcze nie.
Naciśnij teraz Y i B. A, nie, jest git, nie?
Aha, dobra.
Nie wiem, ogólnie to, wiesz co, są dwa skrypty autoloada.
Eee, <laughs> znowu zostały?
Tak zapomniałeś. Są dwa skrypty autoloada. Ten właśnie, tak jak ja teraz mam, nie? A drugi to jest...
No. Dobra, uciekaj lepiej.
<laughs>
Wiedziałem.
Mordo... Jo!
Ja pierdolę! Mariusz! Co to było?
Mordo... Co ty naklikałeś?
Ja w dół patrzyłem. Mordą sam jedzie. <laughs> Jebany!
Mordo...
Dobra. Trzeba klik teraz powrzucać je ręcznie, nie?
Co ty naklikałeś? Kurwa, ale widzisz, i tak nie poszło, nie? No co? O!
Ja pierdolę! Mordo, gdzie jesteś?
To tak. Mordo, nie wiem.
To ty? To nie ty. O Jezus, jest! O kurwa! Czasoprzestrzeń!
Mordo, nie, najgorsze, że nie mogę się tepnąć.
No nie tepniesz się już.
Ja pier... Dobra, czyli ten autoload się chyba na, za bardzo na multi nie nadaje.
Bo... <laughs> Ale kurwa wygibasy z piątej klasy chyba, nie? Dobra, słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku.
Takim failu. Witam, witam.
Dobra, panie, jak pan to ten... Którędy tu jedziemy najpierw, skrajniaczek czy nie?
<laughs>
Co?
No!
Dzień dobry, kury!
Tu
Cześć
Siema,
będzie.
sąsiad!
sąsiad!
Słuchaj.
Siema, siema.
E, wy wie... Gazowni. Kurde.
Kurwa, ktoś biega po cmentarzu, mordo.
<laughs>
O kurwa, ty wysiadł.
Ktoś biega po cmentarzu. Kurde. Jakąś kwokę dużą, ona powinna całe pole rozświetlić, nie?
Pięć halogena, człowieku, no.
Ej,
To jak ta latarnia morska,
Te w kółko
kurwa.
chłopie.
będziemy kosić?
Co?
No!
Chyba nie tak nie w kółko.
Dobra, chłopaki.
Kółko.
Mostek się zarwał.
Ja pierdolę, czemu?
Na naprawdę mostek się zarwał. Nie jedź na szybko, ja w tamtą stronę jechałem.
Ja pierdolę.
Ja mówię, kurwa, co się stało, że mi tak ciągnik wpadnie? Chłopie, teraz jadę na...
Kurwa.
Zarwał się mostek.
Kurwa, jak ja mam jeździć?
osiemdziesiąt pięć, a będzie tam widzieć, że nie do...
O, żeż kurwa!
Że nie dojedzie ta, nie?
Co tu jest? Gałęzie niepoobcinane.
Co jest?
No kurwa, do południa wszystko dobrze szło. Zjadłem obiad i chuj, kurwa. Pizda jebana.
Co za kurwa dziadostwo jebane. Możemy za...
Ja pier... Do tyłu Dave linę to się heftnę.
Będzie to kurwa?
Mordo, weź. Poci... <laughs> Pociągnij mnie, kurwa, bo to jakaś gałązka nie chce mnie puścić.
Ja...
Czekaj.
Kurwa.
Linę podepnij.
O kurwa, ktoś ze mną siedział w środku. Chłopie! O Jezus!
Opa!
No wszystko na moich oczach.
Kurwa. Mordo, wyłącz wgniecenie lepiej teraz.
Ja nie chcę widzieć, jak Tanasa poderwało, jak o tą gałąź zawadził.
Jeszcze wgniecenia wyłączy na chwilę?
Dawaj, naciągamy, naciągamy.
Epa dotle.
Kurwa, kopię się.
Ale fynt daje, nie?
Dobra.
Ja mordo, ja nie mogę pod, na pusto podjechać.
No.
Mm.
<laughs>
Kurwa.
Bronek jak biegi w ty.
Tu jakaś droga jest, ja pierdolę. Skąd ona się wzięła tu?
Kurwa, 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 kurwa. Młody kurwa, kurwa nie dopasuje. Kurwa, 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 skurwysyny jebany. Ła, kurwa, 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 kurwa.
Jak tam?
osiemdziesiąt procent.
Ty biogaz, nie, sąsiad?
Jaki natłok był tu.
Debil. Boże, bro!
Debil.
Ja pierdolę! Nie mogę! Nie mogę! Bronka wypchnąłem!
Ja pierdolę!
Ja pierdolę!
trzynastego pierwszy.
Popchłem!
Ja!
Pop...
Kurwa, Bronek!
Jest!
Co tam się odwaliło?
Ej, kto tu wyjechał? Ej, kto tu wjechał?
Co tam się odwaliło na tej prostej? Może mi to ktoś wytłumaczyć?
Nie, drugie mam, drugie mam.
Kto tu wjechał?
Ej.
Ej, Bronek wepchnął ko... Jest, wepchnie! Bronek był przede mną!
Nie
Ej.
Ja was wypch
wierzę.
Co tam się
wepchnąłem Tanasa w ciebie.
Nie wierzę.
wydarzyło na tej prostej z tą hopką?
Chłopie, ja tak, pojechałem dołem, a na dole gościu kurwa stał.
Bolek, ty miałeś farta w chuj, nie?
Słuchaj, jebłem gościa i Bronek już się cieszył, bo mnie wyminął w tym.
Nie, no to jest hit. To miałem po... Dobrze, nikt teraz nie jedzie.
O kurwa!
Ja pier... O kurwa, jak to dało?
<laughs> To, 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 po co ty to masz podpisane, kurwa?
Leko...
Szu, jak to zajebiście zaczęli grać!
Le...
Kurwa, zespół zamówiłeś i wyłączyłeś radio, kurwa.
O Boże, hit, hit to był.
Załącz! Nie, nie. Daj tamtych, daj to z tym szósty.
Dobra, takim pozytywnym akcentem możemy zakończyć.
O jest, coś pięknego.
Inaczej, żeby tej zieleni trochę się tu pojawiło. O, Jezus. Jak staję w tych niektórych momentach na mapie, to te easter eggi by normalnie mogły być i, i wpadać właśnie takie rzeczy jak teraz to.
Siemaneczko, z tej strony Bronczek, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwa tysiące piętnaście.
Ty chuju, zapomniałeś o naszym początku.
Oczywiście... A, no, cześć, witajcie, z tej strony Bronczek.
Cześć, witajcie, z tej strony MafiaSolec.
Więc no, ja kopanie ziemniaków z Bernatem.
Bo przyjechał mój kuzyn Rafał do nas.
Cześć, Rafałku.
Dzień dobry.
I Rafałek ma mało latek. Prze ile masz latek, Rafałku, powiedz?
Jedenaście.
O matko.
Skończę w grudniu. Przyjadę do ciebie z matką, to zobaczysz.
Ja ciotce wszystko powiem, że ty piłeś, jak byłeś, no i widzisz, miałeś być grzeczny, skurwysynu.
Denerwuj mnie, bo już matka powiedziała, że jak będziesz pił, to więcej prezentu na, łosi- na urodziny nie dostaniesz.
Na osiemnastkę już się...
Bo wszystko, bo wszystko tylko na wódkę i na marihuanę.
I tu tak... Jezus Maria. Gałęzie niepoobcinane.
Jezu, myślałem, że żeś spod kurwa otworzył tylnią klapę, zboże się wypierdoliło całe. Boże, załóż ty wleć kurwa po worki. Mówiłem, weź jakieś nadstawki.
Ej, piękne, piękne czasy, naprawdę to były nasze piękne począteczki.